Nie wiem, czy jesteście fankami disco polo. Wszyscy powiedzą za chwilę pewnie, że nie. Na koncercik. Ale impreza, ale impreza, normalnie szok. Tyle energii, tyle emocji, wszyscy śpiewali, każdy tańczył, każdy był sobą. Halo, dzień dobry, przyszłam do was na taką małą pogadankę. Stefanek ze mną chilluje sobie, ja myję włosy, ale chciałam poruszyć taki temat, który ostatnio poruszałam na Instagramie, na Insta Stories, gdzie po prostu wspominałam Openera, gdzie wspominałam koncert. No i tak sobie myślałam, że kurczę, jakoś ostatnio wszystkie koncerty, wszystkie imprezy, wszystkie festiwale nas omijają. Nie wiem, czy wcześniej się człowiekowi bardziej chciało, bardziej, na pewno tak, <laughs> na pewno tak, na pewno bardziej nam się chciało jeździć, na pewno bardziej nam się chciało uczestniczyć właśnie w koncertach, bardziej byliśmy zajarani tą muzyką. I przypomnę, że w tym czasie, to był, jak byliśmy na Openerze, to był rok 2013, no to przypomnę, że w tym czasie miałam już pięcioletnie dziecko, więc jakby zorganizowanie całego tego wypadu, wyjazdu, zostawienie Antka gdzieś na weekend, no nie było najprostszą sprawą, no ale jednak się udawało. Więc wspominałam właśnie Openera. W związku z tym Openerem, co się teraz działo, ja nie wiem, ja bym po prostu padła, gdybym kupiła bilet na ten jeden konkretny dzień, na powiedzmy na Dua Lipę. Z takim, na pewno były takie osoby, które chciały zobaczyć najbardziej tylko ją i po prostu no pech, nie, no pech, no większego pecha po prostu chyba nie było. No ale tu bezpieczeństwo uczestników no jednak liczy się najbardziej. No, w każdym razie wspominałam właśnie ten nasz wyjazd 2013, gdzie u nas takim, można powiedzieć, headlinerem całego tego dnia był Kings of Leon, zespół, który uwielbiamy, który każdą jedną z ich piosenek praktycznie znam. Plus do tego były nowe zespoły, które fajnie było wtedy, jak to powiedzieć, odkryć. Więc był Crystal Fighters, był Arctic Monkeys, była Rihanna, ale nie w ten dzień, co my byliśmy, także to był super wypad weekendowy do Gdyni na weekend. Jednego dnia po prostu odpoczywaliśmy, drugiego dnia byliśmy na imprezie, trzeciego dnia byliśmy na plaży, trochę pozwiedzaliśmy Gdyni, zobaczyliśmy, więc było bardzo, bardzo przyjemnie, bardzo fajnie. Oczywiście, że za krótko. Byliśmy samochodem, byliśmy z moją siostrą, wspomnienia super. To był rok 2013, pokazywałam wam tam, wrzucę wam tutaj foteczki, pokazywałam wam tam, że właśnie w ostatni dzień, ostatniego dnia naszego wypadu poszliśmy sobie na plażę i tam oczywiście nie opalało, słonko nie opalało, było zimno, był chłodny wiatr, więc stwierdziłam, że no nie opala, więc za bardzo się smarować nie będę. No i zobaczcie, jak wyszły moje plecy. A przypomnę, że no my byliśmy właśnie jakoś tak To był właśnie chyba maj, czerwiec, tak mi się wydaje. Czerwiec, lipiec. A we wrześniu było nasze wesele. We wrześniu mieliśmy wesele z mężem. I te moje plecki no nie prezentowały się najlepiej, aczkolwiek miałam dosyć mocno zabudowaną suknię z tyłu, więc też tragedii nie było. No i słuchajcie, w dzień po koncercie Coldplaya w Warszawie teraz, który był teraz, no dowiedziałam się właśnie o tym koncercie. Dowiedziałam się dzień po. Ja, największa fanka Coldplaya, ja po prostu no mogłabym za nimi jechać wszędzie. Dowiedziałam się dzień po, że byli w Warszawie i tutaj chciałam też wspomnieć, że na koncercie Coldplaya byliśmy w 2012 roku, czyli można powiedzieć, że równo 10 lat temu byliśmy w Warszawie. Bez noclegu, bez niczego, po prostu zajechaliśmy na miejsce, poszliśmy na koncert, po koncercie władowaliśmy się w samochód, szybka drzemka i Kraków, można powiedzieć, i teraz tak Kraków, więc w ogóle można powiedzieć bez większego przygotowania, na super niskim <laughs> budżecie ten wyjazd był organizowany, byleby tylko jechać, byleby tylko tam być. No i właśnie wspominałam, jak było super, ksylobandy na nadgarstkach mieliśmy takie kolorowe opaski i te opaski były sterowane radiowo i w zależności jaka tam piosenka szła, w zależności jakie były właśnie kolory ustawiane, czy właśnie jakaś fala, czy coś w ten deseń, można było zrobić naprawdę fajne efekty i widziałam, że w tym roku też te efekty były. Widziałam, że w tym roku też te efekty były, widziałam, że no praktycznie scena z tymi kółeczkami, puszczanie balonów w tłum, te ksylobandy, konfetti, srebrzyste, metaliczne, wszystko to było to samo co i 10 lat temu, więc jakby format koncertu się nie zmienił. No ale na pewno no, doszły nowe płyty, prawda? Doszły nowe płyty, doszły nowe piosenki, chociaż też zaśpiewali swoje hiciory, więc bardzo żałuję, bo jakbym wiedziała wcześniej, że Coldplay będzie w Polsce. Nie wiem jakim cudem po prostu się o tym nie dowiedziałam. Tutaj stwierdziliśmy z moim mężem, że po prostu ta bańka informacyjna mnie ominęła. Gdzieś po prostu ktoś o tym mówił, mnie to ominęło, gdzieś tam później ktoś mówił, mnie to też znowuż ominęło, więc ta bańka mnie ominęła, więc bardzo mi jest przykro. Też powrzucę wam tutaj zdjęcia, żebyście zobaczyli.
No, bardzo mi było smutno. Trudno. Następnym razem będę ich śledziła, będę po prostu pierwsza w kolejce po bilety. Mam nadzieję, że następny koncert w Polsce nie odbędzie się za 10 lat, tak jak teraz było, po prostu w odstępie 10 lat. 2012, 2022. No w każdym razie tak. I jak byliśmy właśnie wtedy, mieliśmy miejsca na płycie. Świrowaliśmy, byliśmy w ogóle jedni z pierwszych w kolejce. Stanęliśmy zaraz przy barierkach, przy Golden Circle, żeby być jak najbliżej, więc no rzeczywiście widok mieliśmy spoko. I mieliśmy koszulki. Mówię, że to był wyjazd super budżetowy. Mieliśmy koszulki, żeby nie kupować tych koszulek ich na miejscu, jakby tych oryginalnych. Zamówiłam je wcześniej na Allegro, białe koszulki z nadrukiem okładki płyty. Wtedy była to trasa promująca płytę Mylo Xyloto, więc tę okładkę płyty nadrukowałam, zamówiłam, żeby nadrukowali mi właśnie na Allegro, <laughs> więc my wszyscy mieliśmy te trzy koszulki. Ja miałam pod bluzą, ale też taką miałam po prostu rozpinaną bluzę. Moja siostra też miała pod marynarką i mój mąż miał na bluzie nałożoną, więc jako po prostu prawdziwi rasowi fani mieliśmy te koszulki po prostu tak po taniości, żeby tylko były. No i tak rozmyślając o tych festiwalach, rozmyślając o tym, że po prostu wszystko mnie omija, omijają mnie te imprezownie, troszeczkę zapragnęłam się gdzieś przejść, troszeczkę zapragnęłam się gdzieś właśnie odchamić i słuchajcie, dziwnym zbiegiem okoliczności okazało się, że w ten weekend są dni Dobczyc. Dobczyce, kto wie, kto nie wie, to jest taka miejscowość trochę oddalona od naszego miejsca zamieszkania, ale są tam najlepsze imprezownie, najlepsze po prostu właśnie takie festiwale i dni. No i okazało się, że dzisiaj będzie kombi. Ja jestem, jakby nie było, trochę fanką kombi, trochę ich piosenek znam. Wieczorem ma być jakieś disco z DJ-ami z klubu Energy. Więc jakieś hulanki, jakieś tańce by były, coś fajnego można byłoby się oderwać. Jutro podobno ma być Sławomir i później po Sławomirze ma być dyskoteka Retroparty w klimacie lat 90. I w niedzielę ma być Disco Polo, czyli MIG. Zespół MIG, ta jedyna, te sprawy. Nie wiem, czy jesteście fankami Disco Polo. Wszyscy powiedzą za chwilę pewnie, że nie.
Ale na takich imprezowniach, na takich dniach, na takich festiwalach, no cóż innego się może sprawdzić, tylko po prostu muzyka taneczna, tylko wyłącznie taka muzyka rozrywkowa, więc ja jestem jak najbardziej na tak i może wyciągnę mojego męża na ten wypad, może wyciągnę mojego męża na te dni, troszeczkę się właśnie rozerwę, troszeczkę się odkoncertuję. No tak troszeczkę też myślę, że się oduczyliśmy przez tą zasraną pandemię. Spada mi już ten mój turban, to oznacza, że czas już wysuszyć włosy, więc mam nadzieję, że się wybierzemy. Jeżeli się wybierzemy, to oczywiście, że zabieram was ze sobą.
Just another sunny day in Southern California. It's where the people came to play. Don't let them transform you. Oh, come and see what
Halo, halo, wychodzimy. Wychodzimy, tak jak mówiłam, na Dni Dobczyc, na koncercik. Wszyscy przygotowani, ja też. Kurteczka jeansowa, koszulka jeansy, bez zbędnego strojenia. Nie wiem, zawsze się śmiałam. Też się śmialiśmy z dziewczyn, które przychodziły na takie imprezy w szpilkach i w sukienkach miniówach, a później marzły. No bo to jest jednak impreza plenerowa na trawie.
you've been missing on a little slice of heaven. It's the only place worth living, worth living. It's that West Coast point of view. Easy when it's always summertime.
Nie widział cię w snach. Nie wiem teraz, czym ugasić ten płomień. Jak dalej żyć, gdy wciąż kocham cię. Na dnie serca pozostanie zawsze ślad, kiedy ciebie już nie będzie tu. Nie spotkamy się już więcej. Wszystko bądź przy mnie, nim z oczu spłynie łza. Wszystko to, jak wiesz, możesz mieć, a ja nie zgubię swego dnia. Ciepła twoich rąk, tańca w moście, choćby nad nią.
Ładnie, nie?
You and I, carefree attitude. Who cares what the people think? It's been turning kinda gray in Southern California, but I'm allergic to
I Antoni powiedział, że może na jakąś strzelnicę by coś ustrzelił.
Ja nic nie mówiłem.
No, tak.
Strzelnica jest za tobą.
Wiem właśnie. Jedna i druga właśnie, więc może by coś ustrzelił.
the rain. What happened to euphoria? Oh, oh, don't worry about it, don't worry about a damn thing. I'm too excited. Dark liquor with the palm trees. It's all or nothing. Ooh, it's all or nothing. Ignore the signs.
Smakuje?
Black and white. Kiedy kochasz się, zawsze black and white. Kiedy pijesz coś, to zawsze black and white. A te kolory to zawsze black and white. Czynnikiem kark. Czy to już znasz, kochanie? Czy nie wiesz, jak to jest? Czy wierzysz im bez granic? Czy sercem wierzyć nie? Słodkiego, miłego życia. Bez chłodu. Zarobiście. Słodkiego, miłego życia. Każde pokolenie ma własny czas. Każde pokolenie chce zmienić świat. Każde pokolenie odejdzie w cień, a nasze nie. Okres był już twój punkt.
And socialize. Come and see what you've been missing on a little slice of heaven.
It's the only place we're living, we're living. It's that West Coast point of view. Easy when it's always summertime. For you and I, carefree attitude. Who cares what the people think? 'Cause it's that West Coast point of view. Easy when it's always summertime.
Pokażcie, co potrafią dobczyce. Uwaga, śpiewamy! Do diabła! Patrzcie teraz, kto skacze najwyżej. Uwaga! 3, 2, 1! I o to właśnie chodziło w tych sztywnych czasach. Jak się macie? Zaczynamy naprawdę ostry party, jak zwykle w tym miejscu. Stare dobre hity, które lecą w waszą stronę. Dobczyce! Raz jeszcze będzie potrzebna wasza pomoc.
Ale impreza, normalnie szok.
Uwaga, śpiewamy. Linkin Park powraca.
Szok.
Teraz nie będzie najgłośniej.
Godzina odpowiednia, przyspieszamy tempo. Zostali sami najwytrwalsi, tak czy nie? Raz jeszcze konkurs, kto skoczy najwyżej, uwaga! Głosowanie. 5! Teraz gramy największe sztosy.
Halo, dzień dobry. Witamy się w kolejnego dnia. Wstałam, ogarnęłam się, wymalowałam, ubrałam i lecimy na kawkę do teściowej. Powiem wam, że ciężko było wstać. Wczoraj po imprezie w domu byliśmy o godzinie trzeciej. O godzinie 3 do godziny trzeciej. Jeszcze się ogarnialiśmy, jeszcze to. W łóżku byliśmy o 4, więc o 4 byliśmy w łóżku. Dzisiaj rano wstaliśmy o 10, więc tego snu wcale nie było aż tak dużo, więc jesteśmy trochę podmęczeni jednak. W każdym razie wczoraj była super, super impreza. Już wspominałam właśnie na Insta Stories, na Instagramie. Tyle energii, tyle emocji. Wszyscy śpiewali, każdy tańczył, każdy był sobą. Przekrój wiekowy był taki, że no każdy się po prostu bawił przy tej muzyce. Po prostu byłam w szoku. I starsi, i młodsi, i Angleosie, i <laughs> po prostu też wspomnę, że na tej imprezce, na tych dniach Dobczyc byliśmy z synem, więc i on się tam świetnie bawił, my się świetnie bawiliśmy, więc było naprawdę, naprawdę fajnie i no i wybawiłam się jak nigdy, można powiedzieć. Od dawno, dawno nie byłam na takiej dobrej imprezce, więc tutaj muszę wspomnieć, że Dni Dobczyc mogę uznać za udane. Zdecydowanie, zdecydowanie, zdecydowanie i kombi, Fajnie zagrał, przyjemnie, hiciory i nowe piosenki, półtorej godzinny koncert, to naprawdę sporo, więc było przyjemnie. A jak widzieliście ceny, <laughs> pokazałam wam ceny, ceny nie były do końca przyjemne i tak się zastanawiałam, bo czytam dużo różnych artykułów o paragonach grozy, o tym, jakie są ceny nad morzem, jak wszyscy płaczą, że po prostu gofry są po 30 zł i oni nie mają pieniędzy na to, żeby kupić gofry dla siebie i dla dziecka. I właśnie tak się zastanawiam, czy codziennie trzeba jeść gofry. Czy te gofry wszyscy muszą zjeść, <laughs> że tak powiem. Ale to jest pogadanka na inny dzień. W każdym razie widzieliście ceny gofrów, widzieliście inne ceny, po prostu frytki belgijskie 25 zł rozłożyły mnie na łopatki. W każdym razie panowie sobie zjedli zapiekanki z salami, były po 25 zeta. Ja sobie wzięłam tylko picie, więc było super. Ceny oszalałe, ale ludzie się nie zwracali na to uwagi, bawili się, kupowali, piwkowali, więc myślę, że było spoko. Więc Dni Dobczyc jedne z lepszych, można powiedzieć, no to już nie pierwszy raz tak było. Więc wybawieni. Troszeczkę sobie odkupiłam tego Openera i troszeczkę sobie odkupiłam tego Coldplay, o którym wam opowiadałam, więc byłam na jakimś koncercie, troszeczkę się odchamiłam, wytańczyłam się za wszystkie czasy. Jest super.